Podczas tego filmu zaprezentuję, jak skonfigurować sterownik HMI WIFI z mobilną aplikacją. Aplikacja nazywa się Tuya Smart i dostępna jest za darmo w sklepach Play Store i App Store. Po jej pobraniu i zainstalowaniu uruchamiamy aplikację, dodajemy nowe urządzenie. W kategorii Małe urządzenia szukamy termostat Wi-Fi. Teraz musimy podać dane do sieci Wi-Fi, do której dostęp ma sterownik. Podajemy nazwę oraz hasło do sieci, jeżeli jest ona zabezpieczona hasłem. Przechodzimy dalej. W tym momencie musimy wymusić na sterowniku wyszukiwanie sieci. Robimy to przez przytrzymanie dwóch od lewej skrajnych przycisków, aż do momentu, gdy dwie ikony w lewym górnym rogu zaczną migać. Teraz możemy potwierdzić to w aplikacji i przejść dalej. W tym momencie aplikacja łączy się ze sterownikiem. Może to potrwać kilka sekund. Przed zakończeniem konfiguracji możemy nadać indywidualną nazwę urządzenia. Zakończamy konfigurację i w tym momencie aplikacja jest już połączona z naszym sterownikiem. Mamy możliwość zarządzania w sposób zdalny pracą urządzenia. Po zakończeniu konfiguracji aplikacji ze sterownikiem możemy teraz zmienić sieć, w której funkcjonuje nasz smartfon. Nie musimy już dłużej być w sieci lokalnej, możemy przejść do dowolnej sieci, a aplikacja utrzyma połączenie ze sterownikiem. Teraz też możemy wymusić pracę naszego urządzenia w sposób zdalny przez podniesienie np. temperatury zadanej w naszej aplikacji. Nie trudno sobie wyobrazić sytuację, w której wyjeżdżamy z pracy i okazało się, że nagle złapał mróz. Wtedy w prosty sposób wymuszamy pracę naszych urządzeń z pozycji aplikacji.